Cześć, witajcie. Dzisiaj jestem tutaj z Kulpisiem. Przywitaj się, Kulpiś.
Siema.
Będziemy nagrywać przygody z Tekkitem. Zrobimy sobie survival. Zobaczymy, ile czasu będziemy potrzebowali, żeby zbudować jakieś ciekawe rzeczy. No bo na kreatywie to łatwo, albo mając opa, a potem już ciężko, także sprawdzimy sobie, jak nam to wyjdzie. Odrodziliśmy się tutaj przy wiosce N P C-ów. Jakieś mięsko tu leży, kości. Chyba jakiś creeper tu spłonął. Mam strzałę.
A ja mam jajko.
Mam cztery kości i creepera.
Coś się eksplodowało.
No to creeper właśnie był tutaj. Dobra, to słuchaj, ja się zajmę polowaniem na jakieś te, a ty się zajmij może tym. E, drewnem.
Dobrze.
E, ja zapew- zapewnię nam jakieś pożywienie.
Już się...
Tam są jakieś świnie. Ale wiesz co? Przydałby mi się jednak jakiś miecz. Gdzie pobiegłeś już?
Ja już drzewo zbieram.
Dobra, to ja sobie też uzbieram, zrobię sobie jakiś miecz. Co potrzebujemy na początek? Potrzebujemy, raczej nie uda nam się wykopać węgla, więc potrzebujemy trochę drewna, żeby przekopić, e, przy, e, przepalić je na węgiel drzewny. Ale do tego potrzebujemy piec, co za tym idzie, potrzebujemy kamieni. E, już się zgubiłem jak zwykle. O, jesteś. Nie, dobra. E, ja postawię jakąś ławkę. Cztery patyki. Dobra, mam, ja mam drewniany miecz, także e, idę polować na jakieś miecho.
A ja się wbijam powoli na górę.
Gdzie na górę?
Tego pnia. Drewna.
O, a tu jesteś.
Drzewa.
No dobra, ja... O, czy... O czym nie... Znalazłem owcę.
Dwie owce.
A jest nas dwóch, potrzeba mniej więcej sześć. To zależy, jak będziemy mieć szczęście, to może padną dwie wełny z jednej owcy.
Na chwilę to nie wypada. Na teraz to nie, wypada mi jedna. Dobra, ale to idę ee, upolować tą drugą owcę. Już prawie mamy jedno łóżko. Dobra, ja pójdę tam trochę do góry. Ty będziesz tutaj gdzieś przy tych zbiornikach z wodą?
No, ja dalej kopię do góry się.
To kop, a ja poszukam jakiejś owcy. Znalazłem. Oj. Powiem ci, że nie idzie najgorzej. Mam tu jakieś świnie i znalazłem kolejną owcę. Potrzebujemy sześć, tak?
Tak.
Na chwilę obecną mam trzy.
On strasznie szybko głodnieje w tym Minecrafcie.
Cztery. Mam już cztery owce.
To dobrze.
Ale to i tak nas nie urządza. Dobra, ja wracam do lasu, może tam coś będzie.
Wiesz, na ten zmrok możemy się schować na tym drzewie.
Myślisz, że to zadziała?
No nie, powin- nie powinny się potwory tutaj odrodzić.
Ha! Mam psa. Miałem akurat cztery kości pozostałe po creeperach i udało mi się złapać jednego psa.
Z tych czterech?
No. Akurat czterech potrzebował, nie był bardzo wymagający.
Dobrze, ja jestem na szczycie.
Ja idę tam z powrotem.
sto metrów nad powierzchnią wody.
Niestety, ale nie udało mi się znaleźć pozostałych yy, owiec, także chyba będziemy musieli przetrwać noc inaczej. No, już miałem nadzieję, że w końcu się wyśpimy.
Gdzie jesteś?
No, biegnę w, w kierunku tego drzewa, które tam rąbałeś.
Dobra, ale... To... Popatrz na górę trochę.
Widzisz mnie?
Widzę cię. A ty widzisz mnie?
No, widzę, widzę.
To dawaj.
To co już? A jeszcze poczekaj, jeszcze musimy jakiegoś kobla ukopać. Na szybko.
Dobra.
E, dobra, mam drewniany kilof. Może jest tu gdzieś jakiś kobel? Dobra, widzę kobla.
Wiesz, to miejsce tutaj nie jest wcale takie złe. Można zrobić jako pierwsze takie schronienie.
Ile kobli potrzebujemy?
Yy, dziewięć na piec.
Uuu, od razu znalazłem miedź, ale nie będę jej teraz wykopywał, no bo drewnianym kilofem to niespecjalnie. Dobra, siedem. osiem, dawaj szybciej piesku, szybciej! A zrobiłeś jakieś drabinki do tego drzewa? Jak mam tam wejść?
Um, już ci pokazuję. Gdzie jesteś?
E, poczekaj, bo jestem w tej jaskini na dole, kopię yy, kamienia. To zrobimy sobie jakieś mieczyki i może będziemy mogli zajść do jaskini, nie będziemy... No bo i tak nie pójdziemy spać, skoro nie mamy wystarczającej ilości włóczki. Czy tam wełny. E, dobra, czekaj, ja jestem na dole, widzisz mnie?
Czekaj, bo ja zeszłem na dół, więc yy, cię za bardzo nie widzę.
E, dobra, ja widzę ciebie. Jestem przed tobą. Biegnę do ciebie.
Dobrze.
Ty, ty, ty. Drużyna A, Gandalf i Kakashi. Dobra, jestem, dawaj. E, gdzie mam teraz się kierować, panie majster?
Już ci mówię.
No. Głupi psie. No dobra, jestem za tobą. To jest nasza skrzynia.
Mm. Teraz zobaczymy, czy jesteś ninja.
Hehe.
Hmm. Mam pewne obawy, czy jestem ninja.
Jak mogłeś?
Kurde, ale urządziłeś chatkę? Myślisz, że będziemy tu bezpie... Kurde, kulpiś. Wieża czarodzieja normalnie. Nie, myślisz, że będziemy tu bezpieczni?
No, powinno być. Poczekaj chwilkę.
Masz jakieś, masz jakieś drewno jeszcze?
Tak.
No dobra, to ja ukulam piec.
Masz. Rzuciłem ci.
Eee, ale nie, nie deski, tylko drewno. Desek nie przetopisz na węgiel przecież.
To masz. Ale deskami możesz napędzić piec.
Eee, dobra, ja mam jeszcze swoje trzy. Masz jeszcze...
A ja mam jajko.
No dobra, jakoś nam ten pierwszy dzień udało się przeżyć. Co prawda
No jeszcze słońce nie zaszło.
pies ma problem, żeby się tu dostać do góry. Myślisz, że jakieś pająki się tu nie wdrapią?
Nie.
Mamy piękny widok na wioskę Gremlinów razem z księżycem. Powiem ci, że całkiem, całkiem. Jak na pierwszy dzień to jakoś sobie daliśmy radę. Następny, kolejny powinien być już yy, trochę lepszy. To co robimy?
No, dobrze byłoby na początek oświetlić to miejsce. Przed nieproszonymi gościami.
Yy, ja niestety nie mam żadnych patyków ani niczego, ale robię węgiel drzewny. Masz jeszcze jakieś drewno?
No.
To wrzuć do pieca, niech się piecze. No dobra, i chyba na pierwszy odcinek to by było tyle. Przetrwaliśmy pierwszą noc. No, właściwie nie przetrwaliśmy jeszcze. Pies w dalszym ciągu ma problem, żeby tutaj wejść. Gdzie jesteś, psiaku?
Także poszło nam nie najgorzej. Mamy nowego przyjaciela, jesteśmy w bezpiecznym miejscu.
W miarę bezpiecznym.
Pająki już widzę tam na dole grasują. Ciekawe, jak te gremliny, czy kto to tam jest, sobie radzą w nocy. Nie widać, żeby potwory były specjalnie zainteresowane ich wioską. Widać natomiast, że są zainteresowane nami i to ewidentnie.
Wiesz, chcę coś sprawdzić.
Masz kurczaka.
Istnieje szansa, że zginę, więc mi na razie go nie dawaj.
No dobra.
Ja ci dam wszystko, co mam.
To trzeba było zrobić skrzynię może. No ale dobra, to dawaj.
Bo tutaj widzę zbiornik wody.
Chcesz sprawdzić, czy będzie działać jako winda?
Tak.
No. Powodzenia.
Działa.
Ha, to jest najmniejszy problem. Teraz dostań się z powrotem na górę. No dobra, mamy dwanaście węgli, możemy zrobić jakieś pochodnie. czterdzieści osiem pochodni. Do tego kamienny kilof. Dwa kamienne miecze.
Kurde.
Potrzeb- Potrzebujesz pomocy?
Sprintować już nie mogę.
Gdzie jesteś, to ja ci rzucę kurczaka.
No pod domem i mnie pająk atakuje.
Łap kurczaka.
Pół życia mi już zabrał.
Łap miecz. To strzała.
Cholera, już po mnie. Dobra, ja się schowam w wiosce. Trzeba to jakoś uciekać.
No dobra, schowaj się w wiosce, ja będę bronił tutaj tego miejsca. Naszego domku.
Swoją drogą mógłbym ich trochę okraść.
Właśnie, zobacz. Oni, oni tak nic nie potrzebują.
Dobra, zdobyłem czarną wełnę jedną. I... Dobra, teraz dwie. I osiem pochodni.
Myślisz, że yy, masz czarną wełnę?
Ale spotkałem także zombiaka.
Masz dwie wełny, tak?
Tak.
Dobra, ja spróbuję do ciebie dobiec yy, i zrobimy łóżko. Ja mam cztery wełny, także powinno wystarczyć. Ło! Ło! Ło!
Gdzie jesteś?
Yy, no przed tobą gonią mnie jakieś potworki.
Ale tylko jeden pająk. Prawdopodobnie ten, który mnie zabił.
Na wieżę, na wieżę!
To masz wełnę?
Mam. Czekaj.
Cześć psie.
Raz. Będziesz miał kolorowe łóżko.
Fajnie.
Dobranoc. Wow, wow, wow. Wow.